Jestem już, słuchajcie, daily wracają do łask. Rachunków do opłacenia, ja pierniczę, pięć tysięcy, nie mam dalej ciepłej wody. Był inżynier ech, od naprawy, kurde, ale nie, za każdym razem ma problem z częścią i czekamy na część kolejne kilka dni, nie wiem, może dzisiaj będzie, może będzie w poniedziałek, ale też nie wie, czy to w ogóle podziała. Po prostu szaleństwo. Będę to próbował sam ogarnąć jakoś awaryjnie. Paczka jakaś tu do mnie przyszła, takie fajne rzeczy się pojawiają. Bezprzewodowe słuchawki. I takie też bezprzewodowe. Fajne. Pobadamy. Internet cały wyczytałem, ale są zaległości na okoliczność, słuchajcie, materiału wideo, bo nie dało się w, w Iranie nic obejrzeć, niestety. Są takie dwie niespodzianki, które będą do rozlosowania, unikatowe na skalę międzynarodową. Dwa magnesy z Iranu. Niebagatelna zdobycz, ale tu muszę wymyślić coś specjalnego. Jeden ode mnie, drugi od Przemysława. E, oczywiście <laughs> cena paskarska, dziesięć dolców, drożej niż w Nowym Jorku, no ale co zrobić? Pamiątkę jakąś trzeba przywieźć. E, co poza tym? Poza tym nie wiem, w co ręce włożyć. Tyle mam zaległości, tak więc e, no muszę się za pracę wziąć po prostu, żeby coś zarobić, nie umrzeć z głodu. Kolejna rzecz, nagrane jest trochę materiału, będę go oczywiście musiał zmontować w miarę możliwości czasowych i będzie się pojawiał on pewnie na... O, coś moja kamera tu szwankuje. Dobra, kamerą też się zajmiemy. E, <clears throat> jeśli chodzi o materiały, jest ponagrywane dość sporo materiału, sporo, no dwie karty nagrałem sześćdziesiąt cztery, czyli sto dwadzieścia osiem giga. E, nie mam oczywiście mm, dysku jeszcze kupionego tego S S D, żeby mi to szybko szło, no ale jak widzieliście, z Koreą dałem radę, e, mieliście na bieżąco, ale tak jak mówię, teraz będą daily, będę się starał na bieżąco wam tutaj wrzucać jakieś rzeczy, co się u mnie dzieją, a jak będę miał jakiś wyjazd, nie wiem, na szkolenie wyjadę na kilka dni i nie będzie daily go można było robić, bo będzie po prostu in, inne ważne rzeczy, to puszczę wam Koreę, potem, potem będą Stany, a później pojedziemy z Iranem. Jestem nieogolony, wiem, ale nie ma ciepłej wody. Muszę permanentnie ten problem rozwiązać, bo już mnie to zaczyna drażnić. Kurde, nie mogę się przyzwyczaić, jak mało tutaj jest, słuchajcie, <laughs> ludzi w tym mieście. To, co tam się działo w tym Iranie, to ja pierniczę. Jakąś taką krótką opowiastkę przygotuję. Ach, poprawia mi humor, czy powiem wam, nagrywanie filmu, bo jestem taki wpieniony od rana, bo trochę było rzeczy tutaj em, zaplanowanych i się miały wydarzyć, a się nie wydarzyły. E, I to jest tak właśnie, że pańskie oko konia tuczy. Jak się gdzieś człowiek wypuści, to się nie wszystko dzieje tak, jak mm, się dziać powinno. No ale dobra. Nieważne, cały czas moim priorytetem głównym, z racji tego udaje się do praktikera, jest e, zrobienie sobie alternatywnego źródła ciepłej wody. Mam pomysł na tak zwany ogrzewacz e, elektryczny, bo niestety popełniłem duży błąd, wybierając firmę Saunier Duval jako dostawcę mojego rozwiązania do ogrzewania wody. Niestety. Takie to, to jakieś rozwiązanie bym chciał przyjąć. O, chyba takie małe coś. To by było fajne. I bym sobie to zrobił w formie, że tak powiem, która by była formą przenośną. A chciałbym mieć to przyłączone właśnie w taki sposób, że gdzie sobie chcę, to sobie bym to podłączył. Jest spory wybór tego różnego rodzaju złączek. Mam nadzieję, że dzięki temu magicznemu zestawowi, który przed chwilą nabyłem, uczynię sobie z takiego przepływowego ogrzewacza zestaw uniwersalny, który będę sobie mógł podłączać do różnego, e, do kranów w różnych miejscach. Jest idea w mojej głowie, a zaraz to pojadę do fryzjera, żeby wyglądać jak człowiek. Dobra, już troszeczkę wyglądam lepiej, tak jak lubię, czyli schludnie, można by powiedzieć. E, co ciekawe, moja opalenizna z racji pewnych ograniczeń e, ubraniowych wygląda śmiesznie, bo mam dotąd ręce opalone, a dalej jestem biały. Tak samo mam, że tak powiem, e, nogi i resztę ciała e, w kolorze pomocnika piekarza. No ale miejmy nadzieję, że już u nas faktycznie się pogoda polepszy, bo dzisiaj to wygląda fajnie i będzie, i będzie ciepło i wtedy będzie można wyrównać stopień mojego przyrumienienia. <clears throat> Dobra, dalej lecimy. Załatwiamy. Obstrzyżony, lecę dalej załatwiać kilka biznesowych spraw, a potem wracam do tematu mojego ogrzewania wodnego. Do gry wchodzi taki zawodnik, który ma mi podgrzewać wodę niezależnie od tego, czy słońce jest, czy słońca nie ma. trzy i siedem kilowata. No nie jest to zawodnik bardzo mocny, ale myślę, że po to, żeby sobie umyć głowę, czy się trochę pod prysznicem oczyścić, będzie ok, bo zalecacie mi, żeby chodzić do sąsiada, jeździć do mamy, robić różne inne typu, tego typu rzeczy. Owszem, są one do wykonania, ale skoro sytuacja już trwa trzy tygodnie, I sądzę, że jeszcze nie zostanie rozwiązana, bo miała być zostać rozwiązana dzisiaj, ale już się dowiedziałem, że dzisiaj nie. W poniedziałek. W poniedziałek mogę się do, o, dowiedzieć, że znowu to potrwa tydzień albo dwa. I chodzenie do kogoś codziennie z ręcznikiem, a najlepiej jeszcze dwa razy dziennie, bo dobrze się okąpać z rana i z wieczora, no to nie jest rzeczą dobrą. Również podgrzanie sobie wody w czajniku nie rozwiązuje absolutnie żadnej sytuacji, bo z wodą w czajniku czy w garku, to w garnku nagrzaną, to można się co najwyżej ogolić, a nie jakąś tam większą higienę zastosować. Tak więc myślę, że ten pomysł powinien tutaj rozwiązać chociaż na chwilę. Mam nadzieję, że do sezonu zimowego mi naprawią ten mój piec, czy jak to się nazywa inaczej, czy boiler? Nie, nie boiler. Kocioł, kocioł, o kocioł chyba. Bo mówię podobno niefachowo, że to jest piec. No dla mnie to jest piec, bo mi... No, piec. No dobra, kocioł, kocioł, który mi grzeje wodę i ogrzewa chałupę. Na razie bez odgrzewania da się wytrzymać, no ale bez ciepłej wody niestety nie. Kolejnym niezbędnym elementem mojej układanki jest coś takiego, czyli możliwość podłączenia węża do umywalki. E, dwa McWrapy, chrupiący kurczak, bardzo proszę. Dziękuję uprzejmie, do widzenia. Taka ciekawostka e, odnośnie McDonalda. Jak żeśmy sobie stacjonowali osiem godzin prawie w Atenach na lotnisku, tam właśnie żeśmy z gościnności McDonalda skorzystali, bo w zasadzie było wszystko, co każdy człowiek potrzebuje, czyli toaleta, jedzenie, internet i prąd. Było wszystko, tak więc żeśmy się stamtąd w sumie nie ruszali przez dobre, no myślę, że z sześć siedem godzin to żeśmy tam siedzieli z Przemysławem. Ale co ciekawe, dość dużym portem przesiadkowym okazuje się, e, okazują się Ateny, jeśli chodzi o loty do Stanów. I wiele osób właśnie amerykańskiego pochodzenia, bo łatwo to dość można poznać po akcencie, jakim się posługują, składając e, zamówienie, były mocno zdziwione w ogóle, jak McDonald's wygląda w Europie. Wszystkie kioski i inne tylko typu rzeczy były tam ustawione i z tego ludzie korzystali i naprawdę widać, że byli trochę zdziwieni, bo jednak w Stanach ten McDonald's przynajmniej jeszcze na razie, w tych co ja ostatnio miałem możliwość bywać, wygląda trochę słabo, a w Europie to jest jednak zupełnie inna klasa. Bardzo dziękuję, miłego dnia. Do widzenia. Jak widzicie, wracam do fast foodowej diety. Wydane dwanaście złotych na dwa McWrapy w biegu niestety, także mam jeszcze dzisiaj osiem złotych. Przypominam wszystkim, na czym polega moja fast foodowa dieta, a mianowicie mamy dwie dychy na jedzenie poza domem, gdzieś w restauracjach, w fast foodach, jak sama nazwa wskazuje diety.
Mamy się żywić za dwadzieścia złotych. Ostatnio nawet dostałem informację od e, mojego widza, który zrobi, robi fast foodową dietę w wersji domowej, czyli domowa dieta i on ma limit dziesięć złotych i na razie po tam dwóch chyba tygodniach stosowania tego rozwiązania mm, chwalił rozwiązanie, bo trzy kilo mu spadło. Ja wracam do tego, co było. Nie przytyłem w Iranie, przez to, że tam to jedzenie było takie, jakie było, ale o tym się dowiecie pewnie z mojej dłuższej rozkminy irańskiej. Może jutro ją zrobię, coś tam przygotuję, żeby nie tak z głowy chaotycznie, tylko sobie jakąś listę przygotuję i coś wam poopowiadam. Ale jedzenie generalnie samo irańskie było słabo, bo głównie się ono opiera na szaszłykach, takich gołych szaszłykach z mięsem, ewentualnie szaszłyk z pomidorami, ewentualnie szaszłyk do tego z, z pieczarkami, a tak to gołe szaszłyki, wołowiny, baranina, wołowina, kurczak, coś tam jeszcze, coś tam jestem słabo przyprawione. Schudłem, słuchajcie, na wyjeździe do Iranu schudłem dwa kilo, to jest niebywała sytuacja. No i teraz wracam na fast foodową dietę, żeby tego tematu jakoś bardzo nie popsuć. To za pośrednictwem tych złączek, przy pomocy tych dwóch rur będę chciał podłączyć do tego, a to potem za pośrednictwem tego podłączam do kranu, a do tego podłączam prysznic i będzie, mam nadzieję, działało. Ewidentnie widać, że przepływowy ogrzewacz był testowany, bo jeszcze z niego woda wy- wycieka. Są uszczelki, jest takie coś. Tym to, to właśnie sposobem. Niestety nie udało mi się wkręcić tego tam w umywalkę, bo bateria nie pozwala, żeby to weszło, ale tu się dało wkręcić wannę. Tym oto sposobem, przy pomocy takiego, można by powiedzieć, dość prostego rozwiązania, mamy ciepłą wodę, którą się możemy myć i robić wszystko. Bardzo mi się to podoba. Fajne rozwiązanie dla osób, które mają też z miejskiej elektrociepłowni i na przykład im wyłączają na miesiąc ciepłą wodę. W łatwy sposób można sobie, jak widzicie, do kranu podłączyć temat, taki jak tutaj ja sobie zrealizowałem. No oczywiście zaraz to dopracuję, żeby to trochę inaczej wyglądało niż teraz, ale chciałem sprawdzić, czy zadziała moja koncepcja, jak najbardziej zadziałała. Tak wygląda moje ostateczne rozwiązanie problemów z ciepłą wodą, przynajmniej na razie. Ech, podłączenie łatwo zostaje zdjęte, podłączone do tego, tutaj się uruchamia prysznic i można się po prostu kąpać jak tralala.